Kiedy odmówiłam pożyczenia pieniędzy bratu mojego męża, jego rodzina ogłosiła rodzinne głosowanie, żeby mnie do tego zmusić. Uśmiechali się, mówiąc, że decyduje większość. Mój mąż tylko patrzył, a ja odwzajemniłam uśmiech i powiedziałam, to w takim razie zagłosujmy nad czymś innym. Chwilę później wyciągnęłam dokument i w pokoju zapanował chaos. To wydarzyło się w zeszłym roku, ale wciąż jest świeże, wciąż boli. Byłam mężatką przez osiem lat i wierzyłam, że wiem, czym jest lojalność. Myślałam, że małżeństwo to partnerstwo. Wydawało mi się, że rodzina to nie tylko więzy krwi, ale ci, którzy zostają przy tobie, gdy życie staje się trudne. Myliłam się. Cofnijmy się na chwilę. Mieszkam w małym miasteczku na północy stanu Nowy Jork. Mój mąż Brian pochodzi z dużej, bardzo tradycyjnej rodziny. Co niedziela obiad u mamy, jak to bywa w wielu polskich domach. Mnóstwo oczekiwań, silne opinie, niewypowiedziane zasady. Nie wychowałam się w takim środowisku, ale starałam się dostosować. Przyjeżdżałam, uśmiechałam się, przynosiłam coś do jedzenia, starałam się być miła. Jego rodzina nigdy mnie w pełni nie zaakceptowała. Byli uprzejmi, ale zawsze czułam się, jakbym stała za szybą, patrząc na coś, czego nigdy nie zrozumiem. Mimo to kochałam Brianę i wierzyłam, że miłość wystarczy. A potem jego młodszy brat Ryan wpakował się w poważne problemy finansowe. Ryan to typ człowieka, który zawsze ma jakiś plan, ale żaden z nich nie wypala. Od imperium dropshippingowego, przez konsultacje kryptowalutowe, po handel luksusowymi autami próbował wszystkiego i wszystko zawalił. Rodzina to bagatelizowała, mówiąc, że dopiero się uczy, że jest ambitny. Tym razem Ryan wziął ogromny kredyt gotówkowy na swoje nazwisko i przekonał rodziców, żeby go poręczyli. Nie trudno się domyślić, przestał spłacać, a bank zażądał pieniędzy. Najwyraźniej założyli, że ja będę siatką bezpieczeństwa. Pracuję na pełen etat jako pielęgniarka chirurgiczna. Znam się na finansach. Brian i ja nie mamy dzieci, a przez lata byłam bardzo zdyscyplinowana, jeśli chodzi o oszczędności. Pewnego dnia Brian przyszedł do domu z całą tą historią i prośbą o osiemnaście tysięcy dolarów na kilka miesięcy. Odpowiedziałam spokojnie, uprzejmie, że nie mogę. Wyjaśniłam, że nasze środki są przeznaczone na remont domu i że nie czuję się komfortowo pożyczając taką kwotę komuś z taką historią. Nie kłócił się. Pokiwał głową, powiedział, że rozumie i wyszedł. Przez chwilę było mi go żal. Do czasu, aż trzy dni później dostałam zaproszenie na rodzinne spotkanie. Odbywało się u rodziców Brianę. Kiedy weszłam, wszyscy już byli rodzeństwo, współmałżonkowie, rodzice. Poza Ryanem, który dziwnie się spóźniał. Wszyscy się uśmiechali tym sztucznym uśmiechem, który sprawia, że coś w środku zamarza. I wtedy się zaczęło. Ojciec Ryana powiedział, że rozmawiali jako rodzina i martwią się o Ryana. Wiedzą, że mam pieniądze i uznali, że skoro sytuacja Ryana wpływa na wszystkich, powinni rozwiązać to demokratycznie. I wtedy to padło. Ogłaszamy rodzinne głosowanie.
Głosowanie rodzinne, jakby chodziło o przejęcie firmy, a nie moje życie. Spojrzałam na Brianę, czekając, aż to przerwie. Nie zrobił tego. Wyglądał na zmęczonego, może przestraszonego. Trudno powiedzieć. Zapytałam, mówicie poważnie? Jego mama odpowiedziała, tak, większość decyduje, tak jest sprawiedliwie. Jakbyśmy byli na sali sądowej. Milczałam. Zaczęli głosować. Każda osoba powiedziała w tak, że ja i Brian powinniśmy pożyczyć Ryanowi pieniądze. Wszyscy spojrzeli na mnie, jakbym miała się zgodzić, bo odprawili jakiś dziwny rytuał. Pokiwałam głową i powiedziałam, w takim razie zagłosujmy nad czymś innym. Zapadła cisza. Mówiłam spokojnie, rzeczowo. Sięgnęłam do torebki i wyciągnęłam tekturową teczkę. Przesunęłam ją w stronę Brianę. Spojrzał zdezorientowany. Jego ojciec zapytał, co to takiego? Odpowiedziałam, to kopia dokumentu przekazania praw własności do naszego domu, tego, w którym mieszkamy. Tylko moje nazwisko figuruje w akcie własności. Zapanowało pełne napięcia milczenie. Otworzyłam teczkę i wyciągnęłam drugi dokument. A to notarialnie poświadczona poprawka do intercyzy, którą przygotowałam w zeszłym miesiącu. Skoro lubicie głosowania, postanowiłam zadbać o to, by moje majątki były wyraźnie oddzielone. Brian, zostawiłam kopię na twojej szafce nocnej w zeszłym tygodniu tak na wszelki wypadek. Jego matka wyglądała, jakby połknęła cytrynę. Szczęka siostry opadła. Twarz ojca zrobiła się czerwona. Spojrzałam prosto na Brianę. A więc C E O. Chcesz zagłosować jeszcze raz? Tym razem nad tym, czy pozostaniemy małżeństwem? Nie odpowiedział. W pokoju zapanowała grobowa cisza. I wtedy wszedł Ryan. I właśnie wtedy wszystko naprawdę się rozpadło. Ryan wszedł jak gdyby nigdy nic, jakby nie doprowadził właśnie do rozpadu mojego małżeństwa. Miał ten sam półuśmiech, co zawsze pewny siebie, jakby świat miał się przed nim kłaniać. Przepraszam, że się spóźniłem, powiedział, opadając na jedyne wolne krzesło przy stole, jakby to było jakieś zwykłe niedzielne śniadanie. Rozejrzał się, zauważył kopertę leżącą na stole, spojrzał na twarze wszystkich obecnych. Co przegapiłem? Zapytał z uśmiechem. Nikt mu nie odpowiedział. Jego mama chrząknęła i powiedziała, rozważaliśmy różne opcje. Spojrzałam prosto na Ryana. Powiedziałam im, że nie. Przechylił głowę. No i zagłosowaliśmy, rzucił lekko. Uśmiechnęłam się delikatnie. Zgadza się. I ja też zagłosowałam dokumentami prawnymi. To wymazało uśmiech z jego twarzy. Widziałam, jak jego umysł pracuje, próbując zrozumieć, gdzie zniknęło jego zabezpieczenie. Wtedy mnie olśniło. On nie wiedział o zmianie intercyzy. Nie miał pojęcia, że mówiłam poważnie. Spojrzał na Brianę. Stary, co ty robisz? Brian siedział w milczeniu, nadal nic nie mówił. Wtedy Ryan nie wytrzymał.
Wstał i powiedział głośno, naprawdę pozwolisz jej na to? Pozwolisz, żeby nas tak upokorzyła. Nas. To jedno słowo sprawiło, że coś we mnie pękło. Jakbym przestała być człowiekiem, a stała się jakimś obcym wrogiem. Brian otworzył usta, ale nadal nie powiedział nic. Wtedy ojciec Brianne uderzył pięścią w stół. Tak nie funkcjonuje rodzina, krzyknął. Nie wprowadza się prawników w rodzinne sprawy. Nie stawia się granic jak w negocjacjach. Nie jesteśmy dla siebie obcy. Pochyliłam się lekko do przodu. To wy zamieniliście to w transakcję biznesową, kiedy głosowaliście jak zarząd. Potraktowaliście mnie jak konto bankowe. Odpowiedziałam w ten sam sposób. Twarz jego ojca zrobiła się purpurowa. Wtedy nastąpił kolejny zwrot. Siostra Ryana, Morgan, zawsze cicha, trzymająca się na uboczu, odezwała się. Wiesz co, ja też mam już dość udawania. Wszyscy odwrócili się w jej stronę. Pożyczyłam Ryanowi pieniądze w zeszłym roku dziesięć tysięcy dolarów. Nigdy ich nie odzyskałam. Nie powiedziałam nikomu, bo nie chciałam wywoływać dramy, ale kiedy zobaczyłam, jak wszyscy ją naciskacie, mam dość milczenia. Cisza była przytłaczająca. Ryan zamrugał. O czym ty mówisz? Morgan zaśmiała się pusto, gorzko. Obiecałeś, że oddasz w ciągu sześciu miesięcy. Powiedziałeś, że flipujesz Teslę i potrzebujesz gotówki na już. Zniknąłeś, jak tylko przelałam ci pieniądze. Ryan spojrzał na swoją mamę. Kłamie. Ale coś się zmieniło w atmosferze. Jakby opadła mgła. Wtedy najmłodszy brat Brianne, Jason, odezwał się cicho. Myślałem, że tylko ja. Dałem mu pięć tysięcy dolarów na mojej karcie kredytowej. Powiedział, że potrzebuje na kurs. To było dwa lata temu. I nagle jakby tama pękła. Jeden po drugim ludzie zaczęli mówić. Kuzyn, wujek, nawet matka Brianne wyglądała, jakby miała zaraz zemdleć. Okazało się, że Ryan wyciągał pieniądze od wszystkich po trochu, zawsze z obietnicą, zawsze z kłamstwem. Ja tylko siedziałam w ciszy i patrzyłam, jak wszystko się rozpada. Ryan próbował ich przekrzyczeć. To bzdura. Chcecie tylko, żebym źle wyglądał. Oparłam się na krześle. Nie potrzebowałeś pomocy, żeby to osiągnąć. Ryan spojrzał teraz na Brianę, spanikowany. Powiedz coś, człowieku. Brian w końcu spojrzał na mnie i jedyne, co powiedział, to, kiedy zmieniłaś intercyzę. Oto było. Nie, przepraszam, nie chodźmy do domu i porozmawiajmy, nawet nie, miałaś rację. Tylko to jedno pytanie. Patrzyłam na niego długo. Gardło mi się ścisnęło nie ze smutku, ale ze zmęczenia. Około sześciu tygodni temu, odpowiedziałam.
Zaraz po tym, jak Ryan miał kolejną wielką okazję. Jego mama już płakała. Ojciec usiadł ciężko na krześle, jakby cała siła go opuściła. Ryan wybiegł z pokoju. Nikt za nim nie poszedł. Sięgnęłam po torebkę. Brian wstał, jakby zamierzał iść za mną. Podniosłam rękę. Nie. I wyszłam. Ale na tym historia się nie skończyła. Później tej nocy dostałam wiadomość od Morgan. Chciała porozmawiać. To, co mi powiedziała, zmieniło wszystko, co myślałam, że wiem o rodzinie Brianne i o moim małżeństwie. Daj znać, jeśli chcesz trzecią część. Uwierz mi, robi się mroczniej. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Leżałam w łóżku z otwartymi oczami, wpatrując się w sufit, próbując poczuć cokolwiek: złość, smutek, jasność. Nic nie przyszło. Tylko głucha cisza. Około drugiej nad ranem w końcu otworzyłam wiadomość od Morgan. Napisała tylko, możemy porozmawiać? Są rzeczy, których wcześniej nie powiedziałam. Myślę, że powinnaś to wiedzieć. Spotkałyśmy się następnego popołudnia w małej kawiarni w centrum. Neutralne miejsce. Pojawiła się spięta, ale w jej oczach było coś dziwnie spokojnego. Nie traciła czasu. Nie wiem, jak to powiedzieć, żeby nie pogorszyć sytuacji, zaczęła. Ale czekałam, aż ktoś w końcu przejrzy Ryana i może też Brianę. To ostatnie uderzyło mnie w serce. Zapytałam, co ma na myśli. Wzięła głęboki oddech. Ryan od lat jest pasożytem. Ale Brian? On nie był tylko biernym obserwatorem. Nie rozumiałam. Wtedy powiedziała coś, co sprawiło, że żołądek mi się ścisnął. Pamiętasz ten projekt z kryptowalutami, który Ryan prowadził w zeszłym roku? Ten, który się zawalił i zostawił go z długami? Pokiwałam głową. Ryan nie działał sam. Zrobili to razem. To właśnie stąd wziął się większość długu Ryana. Wpatrywałam się w nią bez słowa. Wyciągnęła telefon i pokazała mi zrzuty ekranu wiadomości, e-maile, nawet ścieżki płatności. Brian nie tylko wiedział o katastrofach Ryana. Był ich częścią. Pomagał. Ukrywał. Nawet przelewał pieniądze między swoim kontem a kontem Ryana. Miałam wrażenie, że pokój się przekręca. Jakby moje ciało było gdzieś obok. Powiedział mi, żebym nic nie mówiła, wyszeptała Morgan. Twierdził, że tylko pogorszę sprawę. Obiecał, że wszystko naprawi. Uwierzyłam mu. Ale teraz widzę, że po prostu chronił siebie. Wyszeptałam. Wykorzystał nasze oszczędności. Spojrzała na mnie, ale nie odpowiedziała. Nie musiała. Nagle przypomniałam sobie coś. Trzy miesiące temu zauważyłam duże wypłaty z jednego z naszych kont. Brian powiedział, że to na pilne naprawy w domu.
Nawet pokazał mi fałszywą fakturę. Uwierzyłam mu. Teraz zrobiło mi się niedobrze. Morgan sięgnęła i dotknęła mojej dłoni. Nie jesteś szalona. Nigdy nie byłaś. Pokiwałam głową powoli. Potem zapytałam, dlaczego mówisz mi to dopiero teraz? Zawahała się, a potem odpowiedziała, bo dowiedziałam się czegoś jeszcze. Przygotowałam się na najgorsze. Brian i Ryan poszli do twoich rodziców w zeszłym miesiącu. Próbowali pożyczyć od nich pieniądze. Zamrugałam. Co? Powiedzieli twoim rodzicom, że rozważasz inwestycje w nowy biznes Ryana. Chcieli, żeby weszli w to, zanim wystartuje. Twoja mama zadzwoniła do mnie po twoim wyjściu wczoraj wieczorem. Była zmartwiona. Wtedy zrozumiałam, że oni nie tylko cię wykorzystują. Oni próbują cię sprzedać. Nie mogłam oddychać przez chwilę. Poszli za moimi plecami. Użyli mojego imienia. Wykorzystali moją reputację, żeby oszukać moich własnych rodziców. Wstałam. Musiałam się ruszyć. Pomyśleć. Coś zrobić. Morgan złapała mnie za ramię. Wiem, że jesteś wściekła. Ale jeśli masz coś zrobić, bądź mądra. Bądź o krok przed nimi. Pomogę. Zapytałam ją, co ma na myśli. Uśmiechnęła się. Nie w radosny sposób. To był zmęczony, ostry uśmiech. Od lat dokumentuję wszystko: wyciągi z konta, wiadomości, e-maile, zrzuty ekranu. Jeśli chcesz odejść bez śladu, będziesz potrzebować dowodów. W tym momencie coś we mnie pękło. Odrętwienie ustąpiło miejsca jasności. Coś we mnie wskoczyło na miejsce. Już nie pozwolę, by mnie wykorzystywali. Ani Brian, ani Ryan, ani ktokolwiek z nich. Spojrzałam Morgan prosto w oczy. Wyślij mi wszystko. I wysłała. Pod koniec tygodnia miałam wystarczająco dużo dowodów, by pogrzebać ich finansowo, emocjonalnie i prawnie, gdybym chciała. Ale to nie był koniec. Bo im głębiej kopałam, tym więcej znajdowałam. Okazało się, że Brian miał jeszcze jeden sekret. Taki, który nie miał nic wspólnego z pieniędzmi. Taki, który wyjaśniał, dlaczego nigdy mnie nie bronił i dlaczego Ryan zawsze miał nad nim taką przewagę. Minął tydzień. Każdego dnia odkrywałam coś nowego. Kolejny przelew. Kolejne kłamstwo. Kolejna nitka w ich pajęczynie. Brian i Ryan dobrze się bawili. Miałam folder Morgan. Miałam swoje wyciągi bankowe. Sprawdziłam nawet swoją zdolność kredytową. Brian złożył wnioski o dwie karty kredytowe na moje nazwisko. Nigdy ich nie użył. Po prostu tam były. Prawdopodobnie czekały na kolejną wielką okazję.
Wieczór ostatecznej konfrontacji. Nie planowałam, że wszystko tak wybuchnie. Ale wybuchło. I kiedy się zaczęło, nie dało się tego zatrzymać. Mama Brianne zaprosiła nas wszystkich na kolejną niedzielną kolację. Ten sam dom, ten sam stół. Tylko że tym razem powiedziałam tak. Miałam jeden cel, chciałam, żeby wszyscy byli w jednym miejscu. Kiedy przyjechaliśmy, atmosfera była sztucznie serdeczna. Wymuszone uśmiechy, spięty śmiech. Myśleli, że burza już minęła. Brian siedział obok mnie, jakby wszystko było w porządku. Ciągle sprawdzał telefon, ale uśmiechał się, kiedy ktoś na niego patrzył. Ryana nie było. Spóźniał się jak zwykle. Poczekałam, aż podano jedzenie, rozlano napoje i wszyscy się rozluźnili. Wtedy wstałam i powiedziałam, myślę, że czas na jeszcze jedno głosowanie. Zamarli. Brian spojrzał na mnie, jakby nie rozumiał. Wyciągnęłam z torebki niewielki stos dokumentów. Nie rzucałam ich teatralnie. Nie podnosiłam głosu. Po prostu położyłam je na stole, jeden po drugim. To powiedziałam, wskazując to dowód na wspólne konto bankowe Brianne i Ryana, otwarte trzy lata temu. Przelano przez nie prawie sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Większość pochodziła z naszych kont. Część z kredytów. Mama Brianne otworzyła usta. Podniosłam rękę. To powiedziałam, stukając w kolejną stronę, to sfałszowana faktura, którą Brian pokazał mi trzy miesiące temu. Twierdził, że to za naprawę dachu. Firma nie istnieje. Cisza. A to podniosłam ostatnią kartkę, to kopia e-maila wysłanego do moich rodziców, używając mojego imienia. Obiecywałeś im udziały w fałszywym startupie Ryana. Brian, sam się wpisałeś w kopii. Jego twarz zbladła. Nikt się nie odezwał, więc kontynuowałam. Myślałam, że Ryan to jedyny oszust. Ale ty, odwróciłam się do Brianne, po prostu jesteś lepszy w ukrywaniu tego. Wiedziałeś, że nigdy się nie zgodzę, więc obeszłeś mnie. Wykorzystałeś mnie. Jego mama wyszeptała, to niemożliwe. Morgan odezwała się z końca stołu. To prawda. Wyciągnęła telefon. Mam też kopię wiadomości. Brian poprosił mnie, żebym go kryła, kiedy wypłacił te pieniądze. Powiedział, że się tym zajmie, zanim ona zauważy. Brian w końcu wstał, wściekły. No to czego teraz ode mnie chcecie, C E O? Próbowałem to wszystko naprawić. Ryan był w tym po uszy. Nie myślałem. Ty nigdy nie myślisz. Przerwałam mu. Kombinujesz, kłamiesz, chronisz go, bo zna twoje sekrety. Dlatego nigdy mnie nie broniłeś, prawda? Spojrzał na mnie. I po raz pierwszy w tym całym bałaganie naprawdę wyglądał na winnego. Zbliżyłam się. Co Ryan ma na ciebie? Ryan? Cisza. Mrugnął. Przełknął ślinę.
Wymamrotał, to nie tak. A jak? Rozejrzał się po stole, potem spojrzał na ojca, potem na Morgan. I pękł. Chronił mnie lata temu, kiedy miałam problemy prawne w pracy. Fałszowałam raporty. Mogłam trafić do więzienia. Wziął winę na siebie. Byłam mu coś winna. Martwa cisza. Ojciec Brianne odezwał się cicho, ale z wściekłością. Okłamałeś nas. Okłamałeś ją. Wykorzystałeś własną żonę, żeby ukryć dług, który powinieneś był spłacić uczciwością. Brian spuścił wzrok. Nie wiedziałem, co robić. Zawsze miała kontrolę nad pieniędzmi. Potrzebowałem. Potrzebowałem sposobu, żeby to naprawić, zanim się zorientuję. I znowu to słowo. Kontrola. Postrzegał mnie jako tę z pieniędzmi, z władzą, z kluczem. Nie jako partnerkę. Tylko narzędzie. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Sięgnęłam do torebki po raz ostatni. Ostatni dokument. Złożona kartka. Położyłam ją przed nim. Patrzył na nią. Otworzył. Jego twarz się załamała. To był pozew rozwodowy już podpisany z mojej strony. Bez dramatów. Bez krzyków. Po prostu koniec. Większość decyduje, prawda? Powiedziałam cicho. W takim razie głosuję za odejściem. Odwróciłam się i wyszłam. Nikt mnie nie zatrzymał. Nawet jego matka. Tę noc spędziłam w hotelu. Trzy godziny później Morgan napisała do mnie. Odszedł. Nikt nie powiedział mu do widzenia. Konsekwencje przyszły szybko. Brian próbował dzwonić. Zostawił mi wiadomość głosową, płacząc. Mówił, że jest zagubiony. Że nie wie, jak wszystko tak się rozpadło. Że możemy to odbudować. Nie odpowiedziałam. Dwa dni później oficjalnie doręczyłam pozew. Okazało się, że aktualizacja intercyzy i cała dokumentacja uratowały mi nie tylko pieniądze. Uratowały mi lata ciągnącego się rozwodu. Nie wiedział, że to już koniec. Morgan dalej pomagała. Postanowiła wnieść sprawę przeciwko Ryanowi o niespłaconą pożyczkę. Ryan zniknął na jakiś czas. Usunął konta w mediach społecznościowych. Plotki mówią, że mieszka teraz w New Jersey, pracując pod fałszywą nazwą firmy. Brian wrócił do rodziców. Kolacje rodzinne się skończyły. Chciałabym powiedzieć, że odeszłam bez ran. Nie odeszłam. Były noce, kiedy płakałam do poduszki. Noce, kiedy kwestionowałam wszystko. Osiem lat z kimś, kto patrzył mi w oczy i mimo to wybierał kłamstwo zamiast prawdy. To zostaje z tobą. Ale teraz, teraz śpię spokojnie. Po raz pierwszy od lat. I jeśli jest jedna rzecz, której się nauczyłam, kiedy ktoś mówi, że większość decyduje, pamiętaj o tym.
Nie potrzebujesz głosowania, żeby opuścić płonący dom. Potrzebujesz tylko odwagi, by przejść przez drzwi. I ja to zrobiłam.